Katarzyna Cichopek postanowiła uczcić szczególną okazję, 25-lecie popularnego serialu M jak miłość, z którym jest związana od samego początku jego emisji. Na tej wyjątkowej gali aktorka zjawili się w oszałamiającym, połyskującym kombinezonie, który podkreślał jej sylwetkę dzięki efektownej gorsetowej górze. Do tego dołożyła duże, błyszczące kolczyki, które wraz z idealnie skomponowanym makijażem sprawiły, że przyciągała spojrzenia wszystkich gości. Odpowiednio dobrana ciemna pomadka, wyraźnie zaznaczone kości policzkowe oraz wyregulowane brwi i rzęsy dopełniały całokształt jej stylizacji. W codziennym życiu Cichopek preferuje znacznie lżejszy makijaż, co ostatnio zaprezentowała w swoich mediach społecznościowych. Zaczęła dzielić się swoją poranną rutyną pielęgnacyjną, w której ujawnia, że na co dzień wykorzystuje zaledwie kilka kosmetyków, a efekty wyglądają zaskakująco świeżo. Z pełnym zapałem pokazała się bez grama makijażu, prezentując swoją naturalną urodę. Jej followersi mieli okazję dwukrotnie zadziwić się jej promiennym wyglądem, zarówno w eleganckiej stylizacji na gali, jak i podczas codziennych zabiegów pielęgnacyjnych. Z pewnością, kto chce zobaczyć efekty, ma ku temu odpowiednią okazję, przeglądając zdjęcia w galerii. Jednakże zbliżające się święta to czas intensywnych przygotowań celebrytów, którzy chętnie dzielą się swoimi pomysłami w sieci. Razem z Marcinem Kurzajewskim Cichopek zaczęła przygotowania do dekoracji domu. Para postanowiła zainspirować internautów łatwymi i niedrogimi ozdobami choinkowymi, robiąc je samodzielnie z kilku kawałków krepiny. W jednym z zamieszczonych postów stwierdziła, że choinka nie jest wyłącznie miejscem na tradycyjne bombki. Spróbowaliśmy wykonać wiralowe kwiaty, z optymizmem napisała, dzieląc się swoimi twórczymi zmaganiami. Jednak nie wszystkim pomysł na ozdoby przypadł do gustu. W sieci zaczęły pojawiać się nieprzychylne komentarze. Internauci nie kryli swojego niezadowolenia, pisząc, że wykonane przez parę ozdoby zabijają piękny charakter choinki oraz wyrażając wątpliwości co do estetyki tych dodatków. Co to jest? Nie wygląda to dobrze, komentowali sceptyczni obserwatorzy. Mimo krytycznych uwag Katarzyna Cichopek i Marcin Kurzajewski pokazują, że duch świąt płynie w ich żyłach, a w trudnych czasach warto eksperymentować i próbować nowych pomysłów. Jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda ich nietypowa choinka i jakie ozdoby wciąż wzbudzają kontrowersje, znajdziecie zdjęcia na ich profilach społecznościowych. Ostatecznie, kto wie, może ich kreatywność zainspiruje Was do spróbowania czegoś nowego w te święta.